Siemanko. Dzisiaj taki temat znowu dotyczący przedniej zwolnicy. Jak widać, wszystko uwalone w oleju. Ale z takiego oto powodu tak się stało, że ta zwolnica mi się rozsypała podczas uprawy. Szesnastkę miałem spiętą z agregatem siewnym, no i tam jakieś, wiecie, końcówki jeszcze siewów, miałem tam trochę odsiać trawy, takich tam rzeczy. Pole było takie, no nierówne, co nie, bo tam mam takich górek dosyć sporych na niektórych działkach. I robiłem sobie nawrót, cyk, cyk, zawróciłem ciągnikiem, a że było z górki, to sprzęgło wcisnąłem, żeby tam ciągnik się mi stoczył z tej górki, żeby zacząć siać. No i ciągnik się cofał, cofał, cofał i nagle chydrz, zblokowało na amen. Tak raptownie, że no wyszłem z ciągnika, kurczę, patrzę, no na nic nie najechałem. Zaglądam pod spód, żadnej dziury nie ma, olej nigdzie nie leci, więc kurczę, co się stało? Weszłem do ciągnika, wyłączyłem przedni napęd, bo zazwyczaj jak coś się dzieje, to od razu cyk, wyłączam przedni napęd, żeby przetestować, jakieś tam wykluczyć pewne elementy, które mogłyby się tutaj ulec jakiejś tam awarii. Więc wyłączyłem przedni napęd, cyk, jadę do przodu, kurczę, jedzie do przodu, cyk, do tyłu, no jedzie do tyłu, no to co, dalej załączamy napęd i badamy dalej tą sytuację. Włączyłem napęd, cyk, do przodu, elegancko, cyk, do tyłu, jedzie, jedzie, chydrz, znowu zblokowało, aż jęknęła mi ta przystawka przedniego napędu. No więc kurczę, coś się dzieje z przednim mostem. Ale tam sobie poruszałem za wał, dyfer w porządku, wszystko się kręci. Więc wsiadłem do ciągnika jeszcze raz, delikatnie sobie jechałem, patrzę, kurczę, te koło coś tak jakby przeskakuje mi, nie? No więc kurczę, już znaleziony winowajca został, problem z tą zwolnicą. Jak teraz jechać do domu z taką uszkodzoną zwolnicą, aby nic nie połamać bardziej? Przede wszystkim jazda na trzech kołach w tych ciągnikach odpada, ponieważ no to jest masa, to są obciążniki, to jest waga mostu, to jest waga ciągnika, jeszcze agregaty, to wszystko może się skończyć tym, że po prostu jakieś tam naprężenia będą gdzieś tam przechodzić podczas jazdy na blok, na wał i wiecie, usterka może <laughs> wystąpić później, na przykład weźmie nam na przykład wał strzeli, dlatego nigdy nie jeździcie tymi ciągnikami na trzech kołach, tylko po prostu trzeba jakieś tam inaczej opracować metodę powrotu. Ja to zrobiłem w ten sposób, że zadzwoniłem po tata, mówię, tato, słuchaj, <laughs> zwolnica mi się rozsypała. Taka chwila ciszy. Tata mówi, niemożliwe, nie? Niemożliwe. No przecież kurczę, no to było składane na wałkach całościowych. Tutaj nie ma prawa nic się z tym łożyskowaniem stać. No ale się coś stało i no nie mam części, znaczy nie mam kluczy, nie mam narzędzi, żeby rozebrać to, powyciągać satelitek, złożyć, żeby dojechać do domu.
A wiecie, to już było tak dosyć późno, już zaczynał tam zapadać zmrok. Nie chciałem ciągnika na polu zostawiać, no tato przyjechał. Rozkręcamy to wszystko. Kurczę, łożyskowania satelitek są, no ale wyciągamy jedna, druga, trzecia, patrzymy. Na jednej z satelitek ukruszony ząb jest. Ale zaglądamy dalej, patrzymy, koło centralne również ma wyłamany ząbek, także no coś tam się zadziało, ale to do tego przejdziemy, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jako że miałem tutaj część na stanie, właśnie miałem sworzeń koła z Korusa, miałem drugi kosz satelit z Korusa, to zostało to wszystko tutaj do ciągnika złożone na nowych częściach. Tak jak należy, wszystko zostało poskładane, no i ciągnik zaraz mógł wyruszyć dalej, także no awaria dość szybko ogarnięta, no ze względu tego, że miałem gotowe części, tylko po prostu wystarczyło poskładać to wszystko i można ruszać dalej, tam dokończyć pracę. Natomiast jak wygląda tutaj awaria i co według mnie było przyczyną tej awarii całej. Tutaj mam akurat kilka części. Ogólnie to wszystko teraz muszę wymyć, bo chcę sobie złożyć taką zwolnicę, żeby to było, wiecie, na zapas, co nie? W razie wypadku, że coś tam się stanie, czy coś, nie, to cyk, zawiózł drugą zwolnicę, cyk na polu przełożył i dalej dokończyć mógł człowiek robotę. Co się tutaj stało? Ja generalnie tą zwolnicę już kiedyś robiłem. Prawdopodobnie mniej więcej 3500 motogodzin to zrobiło po mojej naprawie do tej awarii, jakby co nastąpiła kilka dni temu. Więc może tak. Co według mnie spowodowało wykruszenie się tak. Tutaj jest na przykład uszkodzona satelita. To jest jeszcze oryginalna satelita komunistyczna, którą tutaj miałem kiedyś, założyłem. No wykruszony ząb, nie? To jest koło centralne. Tutaj też zęba brakuje. Według mnie odpowiedzialnym za ten stan rzeczy jest to oto koło koronowe, ponieważ jak ta zwolnica mi się rozsypała po raz pierwszy, no to wówczas standardowo te takie krótkie wałeczki się rozwaliły. Wałeczek wpadł pomiędzy satelit i tutaj te zęby. No i po prostu uszkodził. Uszkodził te zęby, a te koło, ono już ma, wiecie, ten ciągnik ma ponad 20 tysięcy motogodzin zrobione, z tego co udało mi się ustalić. Ono już jest bardzo, bardzo mocno zużyte. Nie wiem, czy będzie to teraz widać, ale ono ma dużo raków. Tutaj patrzcie, jak zęby są aż wyjechane. Ma dużo raków, tak jak tutaj widać. W mojej opinii po prostu jeden z zębów Mianowicie tam. On się po prostu wyłamał i wpadł pomiędzy satelit i koło centralne, co zblokowało te koło i właśnie spowodowało to całe uszkodzenie się zwolnicy. Także w mojej opinii to właśnie przez to, że te koło już jest mocno wymęczone zębem czasu, cała właśnie awaria była tym wyłupanym zębem spowodowana. No oczywiście wiecie, tu się ząb wyłamał, tam gdzieś poszło, rozwaliło się tutaj i jeszcze tak kilka zębów gdzieś tam dostało. No ale no niestety koło raczej idzie już na złom. Nie nadaje się do niczego. Zbyt duże uszkodzenia. Jeszcze gdyby to koło nie miało tych raków, to powiem Wam, że takie sposoby napawywania zębów, szlifowania, to tam zdaje rezultaty, jak na przykład jeden ząb trzeba poprawić, ale tutaj w tym przypadku no raczej już to nie ma najmniejszego sensu. Jeżeli chodzi o łożyskowania, wałeczki całościowe, stan ideał, tu się nic nie dzieje. Satelitka wewnątrz, stan ideał, nic się nie dzieje. Podkładeczki te właśnie boczne, one są praktycznie ledwo dotarte. Tutaj jakieś tam widać takie ślady, natomiast one są bardzo minimalnie tam wyczuwalne pod palcem. Tutaj jakiś taki delikatny, tylko bardziej, ale to po prostu przez to, że trochę podginałem tą podkładkę, żeby mi się nie kręciła w koszu satelit. Ale tak, to powiem Wam, że kurczę, tutaj się nic absolutnie nie dzieje. A jak ktoś z Was rozbierał takie satelity, gdy były te właśnie wałeczki dzielone, to wiadomo, że te podkładki to one praktycznie już nie istniałyby. Jeszcze chciałem Wam tutaj pokazać taką ciekawostkę. Jak składałem tą zwolnicę kiedyś, było tak, że miałem dwa sworznie z Korusa, tak jak ten. I jeden sworzeń miałem importowany gdzieś tam w sklepie. Akurat nie było innego, musiałem to szybko złożyć, więc no nie czekałem i włożyłem. I patrzcie, to jest ten właśnie sworzeń <laughs> importowany. Jaki materiał, co? Mięciutki, tutaj kurczę, wychlasztane. Już. Tutaj jakieś takie cienie są, ale to praktycznie nic pod palcem nie czuć. Także różnica spora. To jest Korurs, ale powiem Wam tak, waryński i podejrzewam, że Andoria również ma tak samo, jeżeli chodzi o jakość zrobione te stworzonki, że tam bez problemu można je tam wkładać. Natomiast to, z tego co pamiętam, to był właśnie import, chyba logo SAM tutaj było na tym. I nie wiem, czy nie było znaczka Agrorami, takie AR, co nie? Także no, dziadostwo. Na to trzeba uważać, jak składacie, żeby no takich właśnie nie wkładać stworzonków.
Także no tak to wygląda. Ja sobie to muszę teraz wszystko ładnie pomyć. Tutaj, jeżeli chodzi o ten cały sworzeń, to wszystko w porządku. Jest to tulejka, luzu ogólnie tutaj nie miała. Także zobaczę, zastanowię się, czy ją tam po prostu wymienię na nową, czy nie. Jeżeli chodzi o nowe części z Ursusa, ponieważ tak, no te sworznie możecie kupić, no z tego co się spotkałem, to dostępne są jakieś takie, no jakby trzy wersje, co nie? No ja rozróżniłem jakby trzy wersje. Jedna jest wersja z Ursusa. On ma tutaj ładnie, kurczę, takie wyszlifowane jakby ten cały sworzeń. Jest fajnie spasowany, jeżeli chodzi o ten właśnie sworzeń Ursusa z koszem Ursusa. Fajnie to na wcisk wchodzi. Dodatkowo ja jeszcze tutaj daję klej do łożysk na tą powierzchnię, żeby po prostu żadnego luzu nie złapało na klinach, bo wiecie jak to różnie może być, co nie? Ale ogólnie jest spoko, bo w oryginale były tutaj dwie selekcje wymiarowe, więc jak sworzeń był A, to kosz musiał być A, sworzeń B, kosz B. Tutaj, żeby po prostu nie było takiej sytuacji na przykład, że macie sworzeń A, kosz B, bo będzie za luźno. To wam się wszystko rozkręci, te śrubki i będzie lipa, co nie? Także no tak to wygląda. To wszystko sobie tu umyję, zobaczę jak to tam, czy jakieś tam ingerencje jeszcze wymaga. Także to no tutaj na tyle. Jeszcze pokażę Wam taki sposób na rozłożenie sworznia od kosza satelit. Ja Wam kiedyś pokazywałem na filmiku, wykorzystując te tutaj otworki do demontażu, które jakby wkręcamy trzy śruby i dzięki temu to wszystko od siebie odsuwamy. Natomiast ja używam tutaj do tego celu takiego oto wynalazku. To jest sworzeń z takim krążkiem przyspawanym. On ma bodajże chyba FI 38 średnicę. Wkładam po prostu to sobie do środka, stawiam na tym liwarek, łańcuchem łapię tutaj te uszy, cyk, cyk, cyk liwarkiem, 2 minuty i po sprawie, rozłożone to wszystko. Także tak to wygląda. Ja sobie to wezmę, skompletuję, złożę sobie z tego całą właśnie tutaj zwolnicę, żeby w razie czego mieć tam akurat cyk, cyk, przełożył i pojechał dalej, nie? No także chciałem Wam to dzisiaj w zasadzie tutaj przekazać. No i tyle. Trzymajcie się na razie.